Wsteczny. Bo tu krzywo jest i...
Tak równo.
Ale tu o ziemię złapał. A weź tu wyjedź, to włączymy o tu. O, jak fajnie chodzi.
Ja to jest w ogóle przesada, wiesz, takie coś jechać.
Teren. Jakby było równo, tak jak na podwórku, to by fajniej było. Ale daje radę. Nie dyga. A kosiarka dalej, ani się nie męczy, ani nic. Daje radę. Nie narzeka. Drzewka ładnie omija. O, o. Jednak nie. A mówiłem, że drzewko omija. No jednak kierowcy się o, oms, omsknęła kierownica. Podziabało. Ono już chyba nie będzie rosło. No to trudno. Grunt, że dęby zostały. O, ale sypie. A kosiarka dalej kosi. Kierowca się nie męczy. Frajdę czerpie. To jest przyjemność. Nie trzeba pchać, tylko kierować. Widać radość. Idzie.
I jak wrażenia?
Ja pierniczę, ale to idzie.
To widziałem, że nie chciałeś stąd jechać.
No.
Myślałem, że już pojedziemy, a tu kurde kawał jest koszone.
No ale patrz jaki to jest ugór. Ile tu jest, jaka trawa.
No.
Kurde, ale idzie, no idzie, no silnik nie czuje tego.
Idzie, no. Tylko on, on się jak się zawieszała, nie? Bo jak jest kotyna, to gdzieniegdzie widziałem, nagrałem, a ja na przykład tu. Jak wiesz, jak złapie ziemi, to wtedy ją przytyka, nie?
No, no.
Bo trawę zmieli, ale ziemię.
No tak, to to bajka, no to kurde tym kosi, no patrz jak
No patrz ile jest kosz, znaczy tu można boisko teraz robić.
No.
Matiego tylko przygoni. Patrz ile mam, można wziąć piłkę i patrz, jak jest jeszcze ładnie nawet skoszone.
To tak naprawdę to trzeba by wziąć najpierw z zelikiem skosić, a dopiero później się brać.
Ale to szkoda drzewek, bo tak to patrz, rosną ci dąby.
No wiem właśnie, to...
Jakby się tak jak teraz właśnie omijał, żeby one se porosły, nie? I potem zawsze cienia trochę, nie?
Ale teraz będą fajnie rosły.
Właśnie, i widać je, nie?
Tak. Tam parę przejechałem domków, ale to tak za dużo było. Ale o, widzisz, tutaj zostawiony, tam zostawiony, niech rosną.
No. No jakby ze środka było sporządzone, no kurde, to plac, patrz jak równiutko. Patrz jak to jest jak... No jak normalnie na wojsku jest skoszone, równiutko.
No. Ale idzie skubana. To nic, jeszcze trzeba będzie je co? Odmuchać, zobaczyć co tam się wszystko jest w porządku. Podejrzewam, że pasek trzeba na zapas kupić, bo...
No ten sam.
No.
No tu trochę przykopcie, bo ziemi złapało, nie? To ziemi nie skosi, nie?
No ale... No ale to jest taki ugór, to nie jest stosowany na taką kosiarkę.
Ale idzie.
Ale równiutko idzie silniczek i...
No. Wiesz, ale czy teraz, jak najgorzej za pierwszym razem, jakbyś teraz jakbyś już kosił cały czas, to już będzie sobie dawać radę, tak w Tarnobrzegu, nie?
Tak.
Nie, że raz na rok taki ugór kosić.
Ale już jest całkiem inaczej, już można autem przejechać i...
No ale to jak to ładnie wygląda.
No.
Jakby tak wszystkie drzewka tak właśnie se rosły, tak o, to by se urosły. Sporo dębów jest, to by odżyły.
Fajne takie, no, fajne takie pole. No rośnie tych dąbków, tu dąbek, tu dąbek, jest tych dąbków. To tak, tu gałęzie, no tak jeszcze trzeba uważać. Tam gałęzie to jakieś... Ile tu drzew, no nie, ale powoli się to ogarnie.
Ale idzie.
Jest maszyna. Nie protestuję.
No raz tylko się zaczęło, bo, bo tam była ziemia, nie? To ziemię przystawiło i pasek się obrócił.
Mm. O.
Ale jak wybłyszczały te noże. Nie wiem, czy widać. Jasne się zrobiły.
To najwyżej, wiesz co, wjadę na podwórko, najwyżej by to kompresorem trochę podmuchać, albo nie wiem, obczyścić, no i bo na razie i tak nie mam koszenia i tak, no to aż trzeba czekać na ogródki, aż trawa urośnie.
Na razie nie. Ale paliwa kurde ubyło.
Tak?
<laughs> No. Wcześniej było widać tu jak ten górny rant jest, a teraz już go tu nie widać. Chyba o style było to.
No, przymrzenia dostała.
A to dotrze się. Ile masz motogodzin? A to w sumie niedużo. Było dziewięćset cztery zanim odpaliłeś, nie?
No niby dziewięćset cztery i dziewięć jest.
No,
A było, nie wiem, albo dwa, no w pół motogodziny może lepiej.
a to czekaj, przecież ty nie kosiłeś godzinę.
To przecież nagrań jest kilka, to może pół godziny tu byłeś i...
Jedna nisko kosi, rotacyjną się tak nisko nie kosi.
I tak teraz jest podniesiona na maksa, nie?
I tu na maksa było wszystko teraz?
Znaczy, no ostatnio, nie wiem, od połowy ci gdzieś dałem na maksa, no patrz.
No. Ty, no to patrz, do te, to, to do takiego czegoś nie trzeba w ogóle obniżać.
No czekaj. Na maksa jest. No tu nie. Na początku miałeś niżej, ale to potem brało. A teraz jest na maksa do góry.
Jak tam, Kuba, patrz ile żem skosił.
Kurde, jak ciągnikiem.
Kawał działki.
Jak ciągnikiem skoszone.
Idzie, no.
No i bez, dobrze, że bez osłony to se wiesz, daje radę, bo se wypluwa, nie? A tak jak na podwórku to se założy, bo będzie niska trawa, to se zmieli na spokojnie.
Tak, tam, tam będę co chwilę kosił, ani przecież nie dopuszczę do takiej trawy. A to jest u góry, co nie był kilka lat koszony.
No.
Nawet nie wiem, z dziesięć lat nie koszony. To tyle, co tak się ugniata, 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 ale nie było koszone. No i dobra, to nic, wjeżdżam na podwórko, palę.
Masz klej do gwintu?
Mam.
Więcej chyba gazu musisz dać.
Jeszcze więcej?
No. A sterowanie jak git?
Fajnie, dobrze jest, no.
Ale patrz, na, na pełnym gazie do przodu se dawała radę, nie? Na prędkości maksymalnej. To, to ty ogródki to dwadzieścia minut skosisz. Kosiarka w akcji. Proszę, jak pięknie kosi, niziutko. Parę centymetrów tylko. Równo. Idzie jak rotacyjna. Kawał już skoszony. Ze cztery metry.
Drobno zmielone. Ty, dobre by było krowie dać. Siano można robić. Kurde. Jest szeroko wykoszone. Idzie. Ani się nie zatrzymuje. Nawet jak ziemię kosi. Się nie boi. O, jaka trawa skoszona. Kurde, ani się nie zatrzymała. Jeden pukos rotacyjną. Wsteczny.
A, no.
Bo tu krzywo jest i...
Tak drugą.
Ale tu o ziemię złapał. A weź tu wyjedź, to włączymy o tu. O, jak fajnie chodzi.
Ja to jest w ogóle przesada, wiesz, takie coś jechać.
A gazu, czekaj.
Idzie drobna sieczka. Ale ładnie wykoszone. Kawał spory wykoszony. A nawet długo nie zeszło. Nie wiem ile. dziesięć minut to maks. A jest kawał wykoszone. Można teraz zapisać na dopłaty z Unii. Uszła. Tu tylko skarpa jest. To ciężej.
I kosi. Nie grzeje się ani nic. Daje radę. siedemnaście koni z pół litra. Pojemności. I teraz koszenie trawy staje się przyjemnością. Można sobie pojeździć, pobawić się. Nie trzeba kosiarki pchać. Tylko się siedzi, a maszyna sama robi. Nierówny teren. Gdyby było równo, tak jak na podwórku, to by fajniej było. Ale daje radę. Nie dyga. dziesięć minut, a ile już wykoszone? Już jest kawałek spory wykoszony. Podejrzewam, że tak dokładnie, żeby całe wykosić, pół godziny i po robocie.
Ile to już metrów jest skoszone? Kurde. Można hektary kosić. Tu ile jest już wykoszone? Szeroko to tak będzie z dziewięć metrów chyba. Od kubki do drzewa, no może być. Długo gdzieś na dwadzieścia. Tutaj też kawałek jest wykoszony. Można w piłkę grać. Bramki postawić, tu kubkę trzeba by sprzątnąć. Będzie boisko. Albo go, gokarda odpalimy i będzie tor. Zrobi się takie zygzaki. Jak będzie tylko mokra trawa po deszczu i wtedy łogień. Łogień na tłoka. No kurde, no teren fajny. Nisko pościnany, w miarę równo, to taki gokart by tu płynął. I w piłkę pogra. A kosiarka dalej, ani się nie męczy, ani nic, daje radę. Nie narzeka. Drzewka ładnie omija. O, o. Jednak nie. A mówiłem, że drzewko omija, no jednak kierowcy się o, oms, omsknęła kierownica. Podziabało. Ono już chyba nie będzie rosło. No to trudno. Grunt, że dęby zostały. Kurde, jakby tak środkiem wjechał, to by to kurde zmielił. Troty. Kurde, ile roboty. Jakby to miał zwykłą kosiarką kosić, to by chyba zawału człowiek dostał. Paliwo ze zbiornika coś ubywa. Kawałek Zaraz łąki nie będzie. Tu już trawy dużo ciężej jest. Ale sypie. Wysypało tyle trawy, co kombajn kogoś z hektara. Nie będę mówił kogo, bo tam dziurawe wszystko. Sypie dobrze. Pięknie wykoszone, równiutko. Sadzonki może odżyją ładnie, potem urosną i las będzie ładny, dębowy. Bo tu dąb, tam dąb. O, kolejny. Tylko trzeba ich nie skosić, żeby sobie rosły. To bez trawy, jak słonka dostaną, las trzeba by wykosić. Jakby tu przejechał, to nie jest zły pomysł, tak przejechać. Ale tu trochę jest dużo gałązek. Nie wiem, czy by noże sobie radę dały, bo będzie przyblokowało. Las taki pokrzywiony. No ale no co zrobi? Nic. No, no tu by to wykosił ładnie. Grzybki byłoby lepiej widać. Jakby tak środkiem przejechał. Tylko szkoda, żeby jakaś gałąź w nóż wpadła. Orzech sobie na środku rośnie. Kurde, skąd on się tu wziął? Dęby na środku, to szkoda w sumie je skosić. Niech sobie rosną, kiedy się przesadzi. No a tu łąka ubywa. Normalnie można grać w piłkę. Tyle placu. Nie wiem, chyba dwadzieścia minut jeszcze nie minęło. Albo gdzieś około tego, a już kurde kawałek jest. Spory skoszony.
A kosiarka dalej kosi. Kierowca się nie męczy. Frajdę czerpie. To jest przyjemność. Nie trzeba pchać, tylko kierować. Widać radość. Idzie. Poszło, dało se radę, jakie tylko zostały kłąby trawy, kępy. Dała se radę. Stara trawa, tu nawet kurde drzewo zostało obcięte. Daje radę kosiarka. Jednak te konie jeszcze tam żyją, jeszcze nie zdechły. No w zbiorniku już paliwa stąd nie widać.
Kurde, w taką trawę idzie.